To wszystko oczywiście znowu z jednej strony to jest ta właśnie historia o tym, od czego zaczęłam, tak? To znaczy to jest ta historia o tych absolutnie zdumiewających politycznych karierach i upadkach, które się wydarzały w, tak, w tym przednowoczesnym świecie. W tym nowoczesnym już chyba się takie nie wydarzają. Ja się zastanawiam, czy Napoleon był ostatni, czy jednak jeszcze po Napoleonie byli jacyś tacy, musiałabym pomyśleć jakoś głębiej, tak żeby się zastanowić, czy były te jakby podobne wypadki, jak właśnie te historie.
Hitler próbował.
Proszę?
Hitler próbował.
No tak, ale powiedzmy, że no w ogóle jakby taki, tak, to, i to prawda, to znaczy rzeczywiście profesor Marian Małowist, nieżyjący już, wybitny polski historyk, który wraz ze swoją żoną Idą Bieżuńską-Małowicką przeżyli getto warszawskie. Kiedy napisał po wojnie książkę Tamerlan i jego czasy, właśnie o tym drugim, tak, tym, o, tam, o Tamerlanie, czyli właśnie o tym drugim po Czyngis-chanie, wielkim budowniczym imperium, tym czternasto-piętnastowiecznym, no to absolutnie jasno daje do zrozumienia, że po to pisze o Tamerlanie, ponieważ tak naprawdę interesuje go to, co się wydarzyło w dwudziestym wieku i czego sam był świadkiem, tak? I jakby kiedy właśnie próbował analizować okrucieństwa Tamerlana. Tamerlan, to jest, Tamerlan działał bardzo podobnie jak właśnie wcześniej ci władcy mongolscy, zwłaszcza jak Dżingis Khan. To znaczy z jednej strony łączył w sobie nieprawdopodobne czasami okrucieństwo i brutalność, zwłaszcza w stosunku właśnie do podbijanych przez siebie ludów, zwłaszcza on akurat z kolei chrześcijan nie lubił dla odmiany i szalał w Armenii i Gruzji między innymi, jakoś straszliwie zupełnie, z ogromną takie, taką jakby chłonnością kulturalną, z ogromnym zainteresowaniem kulturami ludów, które podbijał, taką ogromną gotowością do inwestowania w kulturę, tak do zapraszania na swój dwór ludzi właśnie sztuki, architektów, pisarzy, poetów, a także właśnie z taką dążnością do rozbudowywania właśnie swojego dworu. No przecież Samarkanda odżywa dla Tamerlana właśnie, tak? I jakoś profesor Małowist właśnie próbował się zmierzyć z tą postacią, jak mówię, bardzo jasno i bardzo wprost pisząc, tak, że on się mierzy z tym Tamerlanem właśnie dlatego, że jakby jego własne doświadczenia z pewnym rodzajem tyranii. Ale to właśnie to jednak nie było do końca to samo z wielu różnych powodów, już pomijając właśnie samą kwestię nowoczesności. Natomiast rzeczywiście, no właśnie, ci wielcy zdobywcy tego Środkowego Wschodu, tak jak już powiedziałam, są paradoksalni, tak? Właśnie w tym łączeniu naprawdę niekiedy wysokiej kultury z niezwykłym okrucieństwem. Oczywiście z tą kulturą to też był problem, tak? To znaczy, kiedy Kubilaj Khan zdobywał Chiny, no to już opozycja w jego własnym kraju zaczynała przebąkiwać, że on jest już bardziej Chińczykiem niż Mongołem, że się właśnie wykorzenił, tak? Że to już nie jest to. I on to między innymi zresztą dlatego właśnie się tak to imperium podzieliło, ponieważ Kubilaj Khan miał wprawdzie oparcie właśnie w Ilchanidach irańskich, ale oddzielały go od niego skonfliktowana z nim Złota Orda i ten Chanat Czatajski. Ze swoim własnym kurułtajem nie mógł tak do końca dojść do ładu. Nosił ten tytuł Wielkiego Chana, ale tak naprawdę właśnie ta opozycja mongolska, w tym jego oczywiście własnych krewnych, tak, bo tam krewni byli w ogóle najgroźniejsi oczywiście, była bardzo silna. I on też skądinąd jakby trochę stracił zainteresowanie tym Zachodem. Tak? To znaczy rzeczywiście dla niego z kolei ten podbój, In, podbój Chin, przepraszam, południowych i właśnie to osadzenie się w Chinach było niesłychanie ważne. On zresztą przeniósł swoją stolicę do Pekinu, tak? Znaczy, który się wtedy nie nazywał Pekinem, ale dzisiejszy Pekin był właśnie między innymi stolicą Kubilaj Chana, czyli też w ogóle wyniósł się w pewnym momencie z tej Mongolii, tak? I rezydował już generalnie zupełnie gdzie indziej, zostawiając trochę to stare tą starą stolicę, tak, to Karakorum i właśnie te, i swojego syna też wychował już zdecydowanie właśnie po chińsku, co znowu, powtarzam, raz jeszcze nie przeszkadzało mu otaczać się z kolei na przykład Persami albo muzułmanami z Azji Centralnej, tam gdzie chodziło właśnie o podatki czy o organizację armii. Z kolei jeden z kuzynów, bliskich kuzynów Kubilaj Chana miał córkę, to też a propos kobiet mongolskich, która to córka z kolei zasłynęła tym, że podobno twierdziła, że nie poślubi nikogo, kto nie pokona jej w walce, ponieważ była właśnie zbrojną kobietą. I na zasadzie jakiejś bardzo długiej, bardzo skomplikowanych, zdaje się, tak powiem, przeniesień, wędrówek opowieści, stała się później bohaterką opery Turandot. To znaczy jakby opera Turandot jest inspirowana właśnie legendą o mongolskiej, czy też wersji operowej, to już chyba tureckiej, bo tam też tym, naprawdę tym Europejczykom myliło się i myli się do tej pory w gruncie rzeczy. E, inspirowana właśnie historią tej rzeczywistej, prawdziwej mongolskiej księżniczki, tak jak to się po naszemu tutaj mówi. E, proszę?
To się pokonasz.
Nie, właśnie nie pamiętam, jak się ta historia kończy, prawdę mówiąc, czy rzeczywiście ona nie, nie, nie została jednak jakaś taka właśnie osobna. Miała wsparcie też swojego ojca bardzo duże.
Może się pojawiały różne płcie jednak.
Mhm. Ludy tureckie były obok ludów mongolskich drugim taką podstawową dużą grupą koczowników środkowoazjatyckich. Tuż przed najazdem mongolskim Turcy seldżuccy zaczęli właśnie tworzyć swoje państwo kosztem Bizancjum w Anatolii. Po najeździe mongolskim takim, taką grupą ludów tureckich, która właśnie tutaj zacznie się wybijać na niepodległość, będą Turcy osmańscy, którzy właściwie też na fali najazdu mongolskiego, w ogóle, znaczy po prostu tak właśnie, bo też te najazdy, one na tyle jakby niszczyły istniejącą infrastrukturę, że czasami właśnie w jakimś miejscu powstawała próżnia i w tej próżni właśnie ktoś nowy zaczynał coś budować od nowego, tak? A więc też takimi jakby w pewnym sensie paradoksalnymi dziedzicami tak, tego najazdu będą właśnie Osmanowie. Turcy osmańscy, którzy wykorzystali ten najazd mongolski, zaczęli w Anatolii zdobywać coraz dalsze i dalsze tereny. Przerwał im trochę tę ekspansję właśnie Tamerlan z kolei. No ale po śmierci Tamerlana, czyli po roku tysiąc czterysta piątym, Turcy osmańscy właśnie, to jest kolejna grupa półkoczowników, którzy nagle zaczynają bardzo szybko budować bardzo wielkie imperium. Tak? I w połowie wieku piętnastego będą już mieli to imperium całkiem spore. Jak wiadomo, to Turcy osmańscy przede wszystkim ostatecznie pokonają Bizancjum, więc będzie to też takie imperium, które się jakby przeleje na tereny europejskie. Z kolei po rozpadzie Złotej Ordy, znowu wiemy o tym przecież, że zostanie jakby z tej Złotej Ordy, jako taka jej reszteczka, Chanat Krymski, podlegający Osmanom. Tak? To znaczy w momencie, kiedy Turcy osmańscy zaczną budować swoje imperium, to bardzo szybko uczynią z tych tak zwanych Tatarów krymskich swoich sojuszników i Chanat Krymski muzułmański będzie właśnie jakby takim wasalnym państwem, tak, Imperium Osmańskiego. Ta granica tutaj w związku z tym będzie właśnie taką granicą płonącą, to znaczy z jednej strony właśnie te e, ci Tatarzy z Chanatu Krymskiego będą co jakiś czas pojawiali się jako najeźdźcy, czy to na odbudowującej się właśnie już jako księstwo moskiewskie Rusi, czy na terenach, które zagarnie Królestwo Polskie i Księstwo Litewskie, ale na zasadzie takiej właśnie, takiego właśnie osmotycznego przenikania też pewne oddziały tych muzułmańskich tak zwanych Tatarów, tak, czy to tureckich Tatarów, czy to prawdziwych Mongołów, będą się osiedlały na ziemiach polskich i o tym mówi, mówiliśmy sobie w Krynkach, tak, to znaczy, że ci osiedlający się na terenie Królestwa Polskiego Tatarzy będą od czasu do czasu uzyskiwali taki status bardzo specjalny, bo jako ludzie zbrojni będą traktowani w zasadzie jako część szlachty, będą takimi, stanowili coś w rodzaju takich oddziałów pomocniczych polskich wojsk, najczęściej zachowując islam, to znaczy niekoniecznie nie zmieniając wiary, i będą się osiedlać na terenie Rzeczpospolitej już w szesnastym wieku, będą się osiedlać, część Tatarów osiedli się na terenie Rzeczypospolitej właśnie jako taka wyróżniona grupa o dosyć wysokim statusie, związanych obowiązkiem służby wojskowej i właśnie zachowujących swoją tradycyjną religię. Bardzo dużo literatury zresztą właśnie muzułmańskiej, w tym zresztą jedne z pierwszych tłumaczeń Koranu, będą powstawały właśnie w tym z kolei środowisku, tak? Zupełnie nie arabskim, ale właśnie muzułmańskim, sunnickim i będącym właśnie takim odpryskiem, tak, tego wielkiego stepowego najazdu. Dzisiaj, jak wiemy, to jest taka mniejszość, która troszkę żyje ze swojej egzotyki, tak, w jakimś sensie. Tak? To nie jest nigdy do końca dobre dla mniejszości, tak prawdę mówiąc, takie właśnie samo egzotyzowanie się. No a z drugiej strony historycznie rzeczywiście przedstawiciele tej mniejszości tutaj bardzo duże zasługi mieli. No i wreszcie powiedzmy sobie, jak już jakby tak w ramach też takich zajawek przed tą nadchodzącą historią Polski, bo rozumiem, że taka chyba w tę stronę pewnie będziemy iść w przyszłym roku, że to państwo polskie, jak się będzie rozwijało w piętnastym i szesnastym wieku, no to będzie się rozwijało w takim właśnie bardzo dziwnym kontakcie z, tymi, z tą potęgą muzułmańską, jaką była Turcja, i z tą nieco słabszą potęgą, jaką właśnie był Chanat Krymski. To znaczy z jednej strony no właśnie ta granica będzie bardzo często granicą płonącą, różnego rodzaju konflikty, najazdy tatarskie, porywanie jeńców, tak zwany jasyr, tak? Sprzedaż potem tych jeńców Turkom, albo ewentualnie jakieś takie wielkie przedsięwzięcia, które z kolei Polska podejmowała, żeby tych jeńców sobie wykupywać. Tak? To będzie taka rzeczywistość tak zwanych Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej. No ale z drugiej strony, jak jeśli będziemy mówić o historii Polski, jak dojdziemy do tego, jak wygląda, jak wygląda po prostu szlachcic polski w siedemnastym wieku, no to on wygląda jak Turek, a nie jak Francuz, tak? To znaczy, to jest ta, jest ta słynna anegdota o tym, jak to pod Wiedniem szlachta polska przywiązywała sobie wiechcie słomy, żeby się właśnie odróżniać. O, jakiś wielki szerszeń tutaj na mnie próbuje usiąść. Żeby się odróżniać od y, szerszeń przyleciał, no i próbował na mnie usiąść.
Tak, to W cały czas.
No. Mhm.
On latał tutaj cały
A gdzie on jest?
A to teraz, teraz tak powiem,
czas przy jednej.
Co jest?
tak, nie, jest to spokojnie. Jak skończymy, to ja się jakoś pozbędę, nie, nie jest agresywny. E, Natomiast, nie, nie wejdzie, chyba pod tobą mam torbę raczej. Natomiast no właśnie, po Tatarach oczywiście pozostało nam właśnie poza Tatarem i legendą o tych właśnie Mongołach, co to pod siodłem surowe mięso. Lajkonik nam został na przykład, tak? E, czy e, historia Hejnału Mariackiego, tak? To wszystko rzeczywiście, tak, tak, te wszystkie właśnie historie e, Lajkonik, który też przecież nawet jakbyśmy patrzyli na te, te obrazki z tymi Tatarami, tak, no on zachowuje dosyć duże podobieństwo do tych e, jeźdźców mongolskich. E, Także właśnie dla takiego znowu folkloru w zasadzie wręcz polskiego te najazdy są, one są pamiętne, tak, pamiętane właściwie cały czas. No dobrze, to słuchajcie, to tyle na dzisiaj.